Dzisiaj pójdziemy dla Ukrainy, trasa 15 km. Dochód z dzisiejszego rajdu będzie przeznaczony na leki dla uchodźców, którzy znajdują się u nas w Sielpi, w naszych ośrodkach. Pogoda nam dopisuje, tak jak zresztą zawsze, pogoda może być dobra albo bardzo dobra, dzisiaj jest akurat dobra. W Starej Kuźnicy jest przystanek, będzie ognisko i kto będzie chciał wrócić, to wróci, a kto będzie chciał, to idzie dalej. Myślę, że będzie fajnie.
Pomysł na zorganizowanie rajdu wziął się z tego, że praktycznie od 5 marca jesteśmy tutaj z pracownikami starostwa na Sielpi i widzimy, jak ogromne potrzeby są zarówno środków finansowych, jak i przede wszystkim leków. Więc postanowiliśmy zorganizować to w formie rajdu, jakąś zbiórkę, która jest zarejestrowana oficjalnie w ministerstwie. Środki postanowiliśmy przeznaczyć głównie na leki, na zakup dla ośrodków na Sielpi, gdyż potrzeby te są wręcz niekończące. Co chwila ktoś przyjeżdża, odjeżdża. Są ludzie, którzy mają choroby i przewlekłe, i zwykłe przeziębienia. Także te środki z dnia na dzień schodzą po prostu w sekundę.
Minimalna kwota to jest 20 zł wpisowego. Czy padają też większe datki?
Jak najbardziej. Dziś padł jak do tej pory rekord. Osoba wpłaciła 200 zł. W chwili obecnej mamy około 30 uczestników.